Hejo, przyjechaliśmy do Europy Centralnej na pierwszą wystawę Kosmoparku. Idziemy szukać do galerii właśnie. A my wchodzimy tutaj.
Jest i kosmos.
Widzisz, tam gdzie dojdziesz, tam prąd idzie za twoim paluszkiem. Nie? A tu zrób, na tym dużym. O, i na całą rękę, widzisz?
Przejmuję kontrolę nad całym prądem.
No. Przesuń rąkę, ale super. No i puść. Czary mary normalnie. No, widzisz, możesz przesuwać, tak? Całą ręką trzeba, bo to jest duże.
Widzę.
To jest jak z filmu jakiegoś, że pochodzi elektryczność z tej kuli, nie?
No.
Mhm.
No, weź sobie, Szymonku. Tu jest jak na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, tak?
Tak, jak jedzą pizzę na przykład.
Aha, jak jedzą pizzę można obejrzeć.
No.
Czekaj, ja sobie tu wejdę. Aha, i tu mam...
Jak się spa, jak się śpi na przykład w kosmosie.
Aha, i są różne filmiki, super.
Wszystko jest wyjaśnione.
Tu można sprawdzić, ile się waży w kosmosie. Szymuś stanął. Ile ważysz? 16? 16 czego? Trzeba to sprawdzić.
16 ton?
Nie, no to nie. <laughs> Tu są, Szymonku, planety. Ty na Marsie tyle ważysz. Stoisz na Marsie teraz.
Mhm.
A tutaj jest Jowisz. Zobacz, możesz na Jowiszu stanąć. 98.
Albo 100, no bo to zmienia numer.
Mhm.
A w ziemi
Czekaj. Tu jest Ziemia. No, na Ziemi ile ważysz?
42.
42 kilo ważysz. To ty ciężki dosyć jesteś.
A Kuba ile on waży?
Nie wiem, sprawdzimy później. A tam masz Saturn jeszcze.
A tata ile waży? Czekaj.
No.
Tata jest taki gruby i wielki.
Nie, tata ma dobrą wagę.
86.
Ile na Saturnie?
Prawie.
47.
Czekaj, Szymek, które?
To najmniejsze będą nie do państwa, a ostatnie można spróbować, bo jest równowaga.
Które dla ciebie będą?
Spróbuj, Szymek, czekaj, Szymek.
Usiądź sobie na krzesełku.
Zaraz ci coś tu stworzymy. Czekaj. Ten to jest.
Trzeba ubrać specjalne buty i się przejść po planecie. Ale swoich nie ściągaj.
Liść.
Ubieramy kosmiczne buty.
Tak.
A, one są magnetyczne.
No, tak się.
Kolano do góry. Kolano. Jak kolano ciągniesz do góry, to będzie...
O.
O, widzisz? Tak jak pani mówi.
Kolanko do góry. O, i idziesz. W magnetycznych butach.
Tak się chodzi po tym.
Tak się po Marsie.
Po Marsie. Tak na Marsie chodzi.
Ciężko, Szymonku?
Nie, no po Księżycu. Ciężko się idzie?
To jest piasek. Dotknijmy delikatnie. A to można przesypywać, a światła robią. Zobacz, tym się można bawić. A światła tutaj z góry robią nam taką planetę jakby. O, można piasek przesuwać. Widzisz? Ścieżki robić. Zrobisz ścieżkę, Kubuś, jakąś? Tato nam zrobi doliny, zrób płasko, ale jeziora ci się robią wtedy, nie?
Dobra.
Wydaje ci się, że jesteś zielony, bo światło ci świeci. No, tata robi nam tutaj, o, jeziorko.
Mogę?
No, usyp gdzieś górę wielką.
Górę już mamy tu i tu.
No to weź spłaszcz tą górę na przykład. O, spłaszcz, a zrobiłeś jeszcze większą.
Aha, to mi chodzi im jeszcze, to dobra.
Super.
Te kolana masz uginać, jakbyś się zablokował. O!
Złapać w tych rękawicach te urządzonka.
No, przykręć śrubkę. Teraz ją odkręcasz, tak? Do góry. A spróbuj ją na dół.
Ej, ale ja chcę spróbować, czy da się jej zdjąć.
A, chcesz zdjąć, dobrze.
To pasuj sobie rękawice.
Teraz Kubuś próbuje, tak? No, masz? Paluszki powsadzaj tam, gdzie trzeba i odkręć śrubkę. <laughs> No tu jest jakiś film.
Fale radiowe przechodzą przez ziemską atmosferę.
A są poduchy dla dzieci.
Te niskoenergetyczne formy promieniowania mogą być rejestrowane przez teleskopy takie jak
I w kopule jest film. Super, o kosmosie. Super, warto tu przyjść i poleżeć.
Mogę lecieć w kosmos.
Teraz tatuś próbuje.
Jest.
Jest? Przyczepiłeś dwa i się świeci. A teraz śrubki odkręć. Odkręć, a nie wkręć.
Zakręci!
That's so trippy.
Ło!
Jak się patrzysz w dół, to jest ok, a jak się patrzysz na boki, to jest nie ok.
Czuję, że wiruje. Ła! Nie puszczaj.
Robi nic. No to się tam dzieje.
Poczekaj!
No, już ci włoski zaczynają wstawać.
O!
What?
No.
Nie później ci pokażemy filmik.
Możesz ruszyć głową tak.
Potem ci pokażę na filmiku.
O! O, już masz Chopin! Już tak ci stoją prawie.
<laughs>
No przyjdź tu zaraz, Karol. Trzymaj, trzymaj. Żebyś się naelektryzował.
I też nie za blisko podchodzić, bo potem...
Tak, jak szalony Chopin masz już.
Ale fajnie. Kuba się kręci. On nie będzie miał dość. Szymek pierwszy raz na tym jedzie.
Szybciej kręci.
Jak będziesz miał dość, to mów.
Paulina, ale to nie jest łatwe, to by się wydaje. No wydaje się, że to jest normalne rysowanie. To nie jest normalne.
Już, czekaj, pan cię musi zatrzymać.
Jak coś wkładasz od dołu, coś jest trójwymiarowe.
<laughs> Super. Kopaj! Tu jest kamera. O, teraz lepiej widać, jak Szymek ma... Jak to się nazywa?
Astroboty to są.
<laughs> Astroboty ma likwidować. <laughs> Szymek gra.
<laughs> Ale to jest dziwne.
Dziwne? No, idziesz, idziesz.
Tak zrobić.
Też chcesz? No to stój za Szymkiem.
A! Zdrowi!
Ojej!
Zabić go! Zabić go!
No, strzelaj, strzelaj!
Nie. No, jeszcze raz! I dajcie mi jeszcze drugą. Ja!
Teraz Kuba. No.
Cześć, żona czeka nas do PlayStationa kolejny dodatek.
Podoba ci się?
Tak! Ale ja nie mam PlayStation 5, więc mogę zagrać.
No to u Kuby.
Nie! Nie, ja nie gram PlayStation... Ja nie gram VR na PlayStation 5 Kuby. Tylko ja gram swój VR na PlayStation 4.
Aha, okej. No, Kuba walczy.
O mój! O! O! Come here, little bird!
Tak.
O!
<laughs> Przewodzi!
Aha, jak
Przewodzi.
Przechodzi przez...
A dlaczego?
Ej, ja chcę spróbować!
Są tu...
No i zrób pan.
Ale to mało!
No i przewodzimy, tak? <laughs> Jezu, ale to boli.
Bo ja mam ten, większą powierzchnię, więc mocniej przewodzi przeze mnie.
A daj, Szymuś.
Szymuś?
Chodź, zrób tacie. No, daj.
O!
No i nagrywamy. <laughs>